Cześć, witajcie w nowym filmie. Nazywam się Klaudia, jestem dietetykiem i dziś pokażę Wam jadłospis pod kątem insulinooporności. Będzie to taki przykładowy dzień z jadłospisu. Będziemy sobie gotować, będą 4 posiłki, śniadanie, drugie śniadanie, przekąska i obiad, kolacja, przy czym oczywiście możecie sobie te posiłki zamieniać kolejnością, tak jak najbardziej Wam to pasuje, czyli obiad, kolację, czyli ten posiłek obiadowy możecie zjeść go wcześniej, natomiast przekąskę lub drugie śniadanie przerzucić na kolację, nie będzie w tym żadnego problemu. Natomiast teraz już nie przedłużając, zaczynamy i przechodzimy do pierwszego posiłku, czyli owsianki Rafaello. Jeśli chodzi o kawę z napojem roślinnym lub z mlekiem przy insulinooporności, to jak najbardziej jest ona ok, możemy ją pić, natomiast zawsze dodajemy ją do posiłku. Z tego względu, że jeżeli będzie wypita pomiędzy posiłkami, to będzie ona dla naszego organizmu po prostu stanowiła dodatkowy posiłek, bo będą pobudzone procesy trawienne, będzie wzrost glukozy i wzrost insuliny we krwi, a tego chcemy uniknąć. Dlatego ten post między posiłkami jest tak bardzo ważny przy insulinooporności. Jeżeli chcemy się napić kawy pomiędzy posiłkami, no to tutaj zostaje nam kawa czarna bez dodatków. Natomiast jest tu jeszcze jedna kwestia, którą trzeba poruszyć, ponieważ kawa może blokować, zmniejszać wchłanianie niektórych składników odżywczych. Jeżeli mamy problemy z niedoborami, no to to będzie faktycznie problematyczne. Nie doradzam też picia takiej kawy z mlekiem do każdego posiłku lub do większości posiłków w ciągu dnia. Na przykład jeżeli byście pili na 4 posiłki do 3 posiłków kawę, no to faktycznie tutaj może być zauważalny ten negatywny wpływ na wchłanianie. Natomiast jeżeli to będzie jedna kawa w ciągu dnia, wypita właśnie do śniadania lub drugiego śniadania, to na spokojnie nic złego się nie wydarzy. No chyba że właśnie jest problem z niedoborami, które trzeba uzupełnić i co jest właśnie naszym priorytetem, no to wtedy po prostu przez ten czas staramy się unikać w ogóle kawy do posiłku, a pomiędzy posiłkami po prostu pijemy kawę czarną i to też będzie w porządku.
Na obiad miałam mieć fasolkę szparagową i paprykę do ryżu, ale okazało się, że papryka jest tutaj ze środka zepsuta. Nigdy mi się to wcześniej, szczerze mówiąc, nie przydarzyło, no ale nie mogę jej wykorzystać. I co w takiej sytuacji? Tak jak ja Wam zawsze mówię i zaznaczam też w jadłospisach, które przesyłam, dostajecie listę zamienników do wszelkich produktów, takich jak mięso, kasze, makarony, owoce, tak żebyście mogli sobie w razie czego, jeżeli coś będzie niedostępne lub coś Wam się skończy, żebyście mogli sobie to zastąpić lub po prostu, jeżeli nie będziecie mieli na to ochoty, a warzywa możecie sobie dowolnie zamieniać na inne. I ja tutaj mam taką resztkę mrożonej mieszanki warzywnej i ja po prostu tutaj wykorzystam. To są warzywa takie na patelnię. Przygotuję je tak, jak planowałam właśnie z ryżem i dodam ewentualnie jeszcze trochę tej świeżej fasolki szparagowej i też będzie jak najbardziej ok.
I to by było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że przepisy Wam się spodobały. Jeżeli tak, to w opisie filmu znajdziecie plik do pobrania, w którym jest właśnie jadłospis razem z listą zakupów w takiej formie wygodnej do zastosowania i do wykorzystania. Natomiast jeżeli będziecie gotować z moich przepisów, będzie mi bardzo miło, jeżeli zrobicie zdjęcie, wstawicie na Instagrama i oznaczycie mój profil dietetyk_Klaudia Sarniak, właśnie po to, żebym mogła docierać do większej ilości osób, które być może też skorzystają z wiedzy, którą się dzielę, no i żebym po prostu ja też wiedziała, że korzystacie z tej wiedzy i z tych przepisów, którymi się dzielę. Będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!